Cześć wszystkim, dzisiaj zrobimy sobie takie podsumowanie, jeśli chodzi o piłkarzy zakażonych koronawirusem, tak, a więc sporo tak naprawdę tych piłkarzy jest, jeśli chodzi o tutaj futbol bardziej europejski, na tym się skupię, którzy piłkarze są zakażeni, czy byli zarażeni właśnie koronawirusem. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wiemy, tak naprawdę z tym koronawirusem praktycznie walczy cały świat, także świat piłkarski, no i ten koronawirus też jest w szeregach piłkarzy. Co prawda oni mają bardzo ścisłe wytyczne, tak, dotyczące tego, jak mają poruszać się w przestrzeni publicznej, zachowywać, zasady higieny i tak dalej, ale koronawirus także nie omija tych zawodników. Mamy też przykład, jeśli chodzi o koronawirusa, przecież z polskiego podwórka, polskich piłkarzy, którzy przeszli ten koronawirus, wyzdrowieli i dalej po prostu grają, funkcjonują, bo przecież bardzo dużo osób jest ozdrowieńców, tak? To, że ktoś zostanie zakażony koronawirusem, to nie oznacza, że od razu musi umrzeć. No właśnie, jeśli chodzi tutaj o mm, piłkarzy, zacznijmy tutaj może od, po prostu od y, polskich piłkarzy, to jest Szymański, który właśnie zakaził się, czy zaraził się koronawirusem w Rosji. Co prawda Szymański wyszedł z tego koronawirusa i teraz nawet po prostu miał bardzo dobry okres, taki gole i asysty, także można powiedzieć, że nawet na plus mu to wyszło, jakkolwiek to może zabrzmieć, tak, chociaż lepiej, żeby takie po prostu rzeczy ludzie nie przeżywali. Potem mieliśmy Bereszyńskiego, tak, a więc jeśli chodzi o serię A, to jest kolejny zawodnik, który, u którego praktycznie stwierdzono tego koronawirusa, ale wyzdrowiał, wrócił praktycznie do formy. Następnie mamy Kownackiego z Fortuny Düsseldorf. Kownacki też e, praktycznie został zakażony koronawirusem. Gikiewicz w Jordanii, praktycznie drugi koniec świata, ale Gikiewicz, jeden z braci właśnie Gikiewiczów, też został zakażony koronawirusem. Co ciekawe, on musi przebywać w szpitalu, e, tak, nawet po prostu bez względu na to, jakie będzie mieć objawy po prostu, bo są takie jakby przepisy właśnie w Jordanii. Następnie mamy Wszołka z Legii Warszawy, tak, to też przecież podstawowy, kluczowy zawodnik, jeśli chodzi o Legię Warszawa, został zakażony koronawirusem. No jeśli chodzi o ligi zagraniczne, to Pulisic z Chelsea, jeśli chodzi o tutaj Manchester, to Pogba, Ndombele, Aure, a więc praktycznie trójka zawodników z Francji. Wiemy, że we Francji było bardzo dużo przypadków, tak, jeśli chodzi o koronawirusa. No, były nawet po prostu takie przypadki, gdzie tak naprawdę tutaj UEFA przyznała walkowera, tak, jeśli chodzi o rozgrywki. Na przykład w Slovan Bratysława, tam ten mecz zakończył się praktycznie walkowerem, ponieważ stwierdzono tutaj dwa przypadki koronawirusa u piłkarzy. Następnie, jeśli chodzi o piłkarzy, to mamy tutaj Mariano z Realu Madryt, ale ten zawodnik raczej po prostu zostanie sprzedany. Raczej go można było, raczej małej ilości był, grał spotkań, tak, jeśli chodzi o Mariano. Może nie był to jakiś kluczowy, podstawowy zawodnik. Z Atletico Madryt to było Correa i Vrsaljko. Kolejnym zawodnikiem, tak, w tym zestawieniu No to też są zawodnicy, jeśli chodzi o Juventus Turyn, tak, Matuidi, inni praktycznie zawodnicy, którzy zostali zarażeni tym koronawirusem. No i teraz Pjanic, tak, a więc ten zawodnik, który teraz ma przejść z Juventusu Turyn do Barcelony. Można powiedzieć, że fatalny początek jego przygody, jeśli chodzi o, Juven-, o, o Barcelonę, bo przychodzi, gdzie praktycznie stwierdzono u niego koronawirusa, tak, przychodzi z koronawirusem, można powiedzieć w ten sposób. No ale tak to rzeczywiście wygląda, jeśli chodzi o to zestawienie tych tutaj piłkarzy. Tak, w ogóle w Barcelonie mamy jeszcze Umtiti i tak, to Umtiti, właśnie Pjanic, to są ci zawodnicy, którzy są zakażeni koronawirusem. No tutaj warto wspomnieć o tym, że na przykład w Liga Niemiecka ruszyła bardzo wcześnie, jeśli chodzi o koronawirusa, ale tam były bardzo rygorystyczne przepisy dotyczące właśnie tutaj koronawirusa. Była okrojona do minimum liczba osób pracujących przy obsługi tego meczu. Oczywiście kibice nie mogli wejść. I też na później przecież była taka sytuacja, gdzie mecze tak Ligi Europy były rozgrywane właśnie w Niemczech, ze względu na to, że po prostu tam ten system to się sprawdził, tak jeśli chodzi o koronawirusa. Po prostu Niemcy na tym e, zapanowali. E, na, na przykład była taka sytuacja, że sędziowie Bundeslidze nie jeździli na odległe mecze do innych regionów, innych landów, tylko jeździli po prostu jak najbliżej swojego miejsca zamieszkania. Oczywiście no w Polsce to by od razu były kontrowersje, tak jak na przykład sędzia z Warszawy może sędziować, prowadzić mecz Legii Warszawa, to zaraz by były po prostu podejrzenia. No ale w Niemczech takich podejrzeń nie, mia- nie było, tak i też nie było po prostu ku temu podstaw. Chodziło tak naprawdę o to, żeby zmniejszyć ryzyko, żeby nie podróżowali sędziowie, więc oni e, praktycznie w danym landzie, w danym regionie tutaj sędziowali. Też na dzień przed praktycznie meczem testy przechodził i piłkarze, i sędziowie, i cały personel praktycznie tak związany z drużyną. E, Tutaj warto wspomnieć o tym, że na przykład tutaj cały ten sztab trenerski, czy ludzie, można powiedzieć ten staff cały, tak, ludzi, którzy jadą na mecze, też został okrojony do minimum. Na przykład jeden masażysta, jeden fizjoterapeuta, jeden lekarz, tak, żeby tych ludzi po prostu było jak najmniej. Przy ewentualnym po prostu zakażeniu, gdyby ktoś się po prostu zakaził koronawirusem. Więc tak to właśnie wygląda. No jeśli chodzi o Barcelonę, tutaj y, też można powiedzieć, że na przykład Messi nie został zakażony, tak, czy na przykład Cristiano Ronaldo w Juventusie, czyli no jak na razie te tuzy, no jak na razie miejmy nadzieję, że nigdy nie zostaną zakażeni, ale istnieje takie ryzyko, że oni mogą też zostać zakażeni właśnie koronawirusem. Zresztą tutaj te kluby na przykład po takich przerwach pierwsze co robią, to piłkarze muszą się stawić na testy na obecność właśnie koronawirusa, tak, a następnie jeżeli te testy będą pozytywne czy tam negatywne, zależy jak to odczytywać, tak, no w każdym razie ten piłkarz nie będzie miał koronawirusa, dopiero może się stawić na treningi. No treningi też zupełnie teraz inaczej wyglądają, trenują w mniejszych grupach, nie w jednej szatni, tylko szatnie są podzielone, wychodzą pojedynczy, po prostu jest, jeśli chodzi o piłkarzy, no ale później na boisku i to tak wszystko praktycznie weryfikuje po strzeleniu gola, przytulają się, cieszą, tak skaczą na siebie, <laughs> więc na dobrą sprawę i tak, poza tym piłka nożna to też jest piłka nożna, gdzie jest styk, tak, zawodnika z zawodnikiem, więc zawsze może nastąpić zakażenie koronawirusem, ale w jakiś sposób praktycznie sobie na tym pora, w jakiś sposób sobie z tym poradzono. Oczywiście we Włoszech było zdecydowanie więcej przypadków, jeśli chodzi o koronawirusa, ale wydaje się, że piłkarze nad tym zapanowali. Podobno, tak, niektóre kluby piłkarskie nawet prowadziły kary finansowe dla zawodników, nie tyle co, którzy będą po prostu zarażeni koronawirusem, bo można to ciężko przewidzieć, tak, można przypadkowo się zarazić, ale dla piłkarzy, którzy nie przestrzegają tych zasad związanych z koronawirusem. Mało tego, kluby piłkarskie wprowadziły też ograniczenia dotyczące pensji, że mogą na, na wypadek właśnie koronawirusa umniejszyć pensję, albo nie wypłacać pensji przez jakiś czas, albo o połowę mniejszą, na wypadek właśnie kluby się zabezpieczyły, bo dotychczas kluby piłkarskie nigdy nie spotkały się z taką sytuacją i przyszedł koronawirus, praktycznie dwa trzy miesiące był ten lockdown, mecze były nierozgrywane, a piłkarze i tak zarabiali wiele milionów. No wiele praktycznie klubów piłkarskich i mnóstwo piłkarzy, tak na przykład piłkarze Bayernu Monachium czy Juventusu, którym poszli na rękę władzom klubu, no i zgodzili się na obniżkę tych pensji, tak przecież zarabiają bardzo do-, dobre pieniądze, duże, więc a poza tym to była obniżka tylko krótko trwała, tak, bo potem wrócili do gry i te pensje znowu były normalne. Więc rzeczywiście tutaj no, koronawirus dużo zmienił, jeśli chodzi o rozgrywki. Kiedy kibice wrócą, jeśli chodzi o rozgrywki zagraniczne, ciężko powiedzieć. Wiemy, że w, w Polsce, w Ekstraklasie to kibice mogą przychodzić na mecz, ale nigdy nie wiadomo, kiedy nastąpi druga fala koronawirusa, no i znowu po prostu mecze będą odbywać się przy pustych trybunach. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Trzymajcie się, cześć!